Hejka, dzisiaj zapraszam Was na koralikowy haul zakupowy. Zaczniemy od bransoletki. Nie pamiętam, z jakich kamieni, ale wiem, że jest ponasinana tak, żeby światło się łamało i taki piękny efekt daje. Kolejny to jest kwars różowy. Wiadomo chyba, dlaczego kupiłam kwars różowy. I ostatni to jest taki pęk e, agatu e, i będzie on robiony później na, na bransoletki. I tutaj już wsypuję. <laughs> I nie mogłam tego przysiąść. Jakoś ten pęk na początku był taki, że nie mogłam po prostu tego przysiąść i tak zostawię, tak satysfakcjonujące jest to, jak później to przecinam i wkładam te kulki. Ostatnie to tamta bransoletka była dla mnie za duża, więc musiałam ją przerobić na mniejszą, przez co zostało mi też trochę koralików na inne. Bajo!